Jest takie powiedzenie, że szczęście to różnica między oczekiwaniami a rzeczywistością. Czyli jeżeli coś jest dobre, a my oczekujemy, że jest bardzo dobre, będziemy rozczarowani i nieszczęśliwi. Jeżeli jednak coś jest dobre, a my oczekujemy, że będzie zwykłe, dostateczne, słabe, przeciętne, no to zaskoczymy się pozytywnie. W obu wypadkach nasza reakcja jest inna, a dany przedmiot jest taki sam, jest tak samo dobry. I właśnie tymi słowami chciałbym rozpocząć odcinek o Cuprze Formentor, gdyż w zależności od tego, jakie macie podejście, tak odbierzecie to auto. Cupra to były kiedyś najmocniejsze Seaty. Taka czołówka, coś jak M w BMW, RS w Audi, Alpina może jeszcze w BMW, no wiecie, no creme de la creme wisienka. W 2018 roku Cupra odłączyła się od Seata, powstała osobna marka i wiele osób miało takie oczekiwania, że to będą te najmocniejsze samochody. Jednak się okazuje, że jeżeli myślicie, że Cupra to auta tylko i wyłącznie o mocy 245 koni, czy nawet 300, bo ostatnią Cuprę, jaką testowałem, to było kilka lat temu, to był Seat Leon Cupra o mocy 300 koni, no to nie do końca będziecie zadowoleni, bo Cupra wpadła na pomysł, że na przykład w przypadku Formentora, skoro Seat nie oferuje takiego samochodu, nie ma czegoś takiego jak Seat Formentor, to jest pierwszy samochód własny Cupry, to można tutaj włożyć również mniejszy silnik, 150-konny, 1.5 TSI. I tak właśnie Cupra zrobiła. Tak więc jeżeli ktoś ma oczekiwania, że to są tylko te najlepsze, najmocniejsze samochody, to nie do końca. I o ile w przypadku Formentora jestem to jeszcze w stanie zrozumieć, bo nie ma on odpowiednika u Seata, o tyle Cupra tworzy nawet Leona. Cupra Leon z silnikiem 1.5 TSI o mocy 150 koni. I to dla mnie jest już znak, że to jest tak jakby dodatek, taki jakby M-pakiet, a nie coś zupełnie innego. I jak wiecie, BMW wchłonęło Alpinę, tak więc w niedalekiej przyszłości, myślę, można spodziewać się Alpiny B118i. Niewykluczone, że taki samochód się pojawi. Także jeżeli ktoś chce auto wyglądające zadziornie, wyglądające zupełnie inaczej jak w przypadku tego Formentora, bo mówię, nie ma on odpowiednika u Seata, i do tego zależy mu na niskiej cenie, niskiej relatywnie, no to to jest auto dla niego, bo nie ma się co oszukiwać. Ten Formentor z tym silnikiem w podstawowej wersji kosztuje 135 tysięcy złotych. Z dwusprzęgłowym automatem DSG 145. Odmiany 200-konne natomiast to wydatek rzędu 200 tysięcy złotych, 200 paru dziesięciu, a nawet 340, jeśli mówimy o Formentorze z silnikiem z Audi rs3. On ma tam już 390 koni. Tak więc różnica jest prawie trzykrotna. Obok tego nie przejdzie nikt obojętnie. Z drugiej strony jeszcze masa. Tak wiem, wiele osób chciałoby mieć mocny samochód, ale ten waży 1437 kg. No z automatem akurat 1463. Dla kontrastu najmocniejszy Formentor lub z silnikiem 1.4 hybrydą to ponad 250 kg wagi więcej. 250. A to naprawdę czuć, bo już pierwszego dnia, gdy odebrałem ten samochód, zapakowałem trójkę dorosłych pasażerów. Można liczyć, że wyszło 250 kg i to jest po prostu jak jazda innym samochodem. Także mamy tutaj pewnego rodzaju kompromis i o tym należy pamiętać. A czy ten samochód Was rozczaruje? Tak jak mówię, to jest kwestia tego, jak do tego podchodzicie. Bo jeżeli podejdziecie z otwartym umysłem, to silnik 150-konny jest w stanie zapewnić Wam wystarczająco dużo frajdy. Oczywiście to nie jest tak, że wystarczy lekko nacisnąć gaz i Was wciśnie w fotel. Tutaj trzeba ten gaz wciskać głębiej, często nawet do podłogi. Granicą są przyspieszenia. Ten samochód do setki przyspieszy w 8-9, no i no nie ma jak tego przeskoczyć, ale da się tym samochodem jeździć, mając frajdę. Do tego tryb sport, którego włączenie również nie jest proste, bo ja chciałbym mieć coś takiego jak na przykład jakiś przycisk na kierownicy, ewentualnie tutaj w tym Leonie Cupra, którego testowałem, tu był gdzieś przycisk. Wciska się i mamy tryb Cupra. Tutaj trzeba wejść na tym ekraniku dotykowym w ikonkę samochodu, następnie Drive Profile i dopiero sport. Także no trzy ruchy. Co do właśnie tej elektryfikacji, tego, że to jest wszystko na ekraniku, samochód ten bazuje na platformie mqb evo, która jest stosowana w Golfie 8 i Leonie 4. No i dlatego też nie ma tutaj zbyt wielu fizycznych przycisków. Nie każdemu to się podoba, jak to się zawiesi, to może i temperatury w ogóle nie zmienicie. No szkoda troszeczkę.
No ale tryb sportowy już mamy. Od razu bieg jest zrzucany, bardziej słyszymy ten silnik. Czy zmienia się coś w kwestii kierowania? Teoretycznie powinno, bo klikając tutaj w informację, ten tryb sportowy obejmuje m.in. układ kierowniczy, silnik, tempomat, a nawet klimatyzację. Teoretycznie powinno się coś zmienić, ale ja w kwestii kierowania... Co tam się działo? Ja w kwestii kierowania praktycznie niczego nie czuję. Silnik owszem, jest bardziej podatny na przyspieszenia, one są dostępne w zasadzie od razu. No i nie są takie złe. A w kwestii tego, jak ten samochód jeździ po zakrętach, to jest podniesione auto i ja bym je kwalifikował bardziej właśnie ze względu na tą platformę jako podniesiony hatchback, a nie obniżony SUV. Bo teoretycznie, praktycznie ten samochód jest reklamowany jako kompaktowy SUV z jakiegoś powodu. Nie wiem, dziwny zabieg marketingowy. Może wiele osób po prostu wchodząc do salonu mówi chcę SUV-a i dlatego Cupra stwierdziła, dobra, to nazwiemy to SUV-em, pomimo tego, że to jest i tak podniesiony hatchback. No i w kwestii tego właśnie może jak to jeździ po zakrętach, jeździ ok, czuć, że jest wyżej niż w Golfie, nie jest tak zwinnie, ale nadal jest dobrze. Do tego zawieszenie jest twarde, tym samym tym autem nie buja tak na zakrętach, kierunki zmienia precyzyjnie. Jeżeli chcemy ominąć jakąś dziurę, nierówność, spoko. Wrażliwe osoby mogą jednak narzekać, jeżeli wjedziemy na przejazd kolejowy, jakieś dziury, nierówności, płyty betonowe i tak dalej. No ale ktoś, kto kupuje Cuprę, raczej się tego spodziewa. Zauważyliście na rondzie? Bez przekładki. Tutaj od skrajnego położenia kierownicy do skrajnego są tylko dwa obroty. Bardzo dobrze, można jeździć w zasadzie tylko nadgarstkami. Jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, ogólnie jest dobrze. Siedzi się wygodnie, całe szczęście podłokietnik pomiędzy fotelami jest regulowany przód, tył i na wysokość. Dzięki temu oba podłokietniki możemy mieć na tym samym poziomie. Bardzo dobrze. Ogólnie w kwestii siedzenia opuściłem fotel na jak najniżej się da i względem samochodu siedzi się naprawdę niziutko, względem drogi jednak dosyć wysoko. Fajne połączenie właśnie. Coś dla miłośników SUV-ów, ale jednocześnie dla osób, które nie chcą siedzieć w aucie zbyt wysoko. Także pozycja na plus. Jeśli chodzi o takie drobnostki, którymi charakteryzuje się to auto, mamy tutaj ambientowe podświetlenie, czyli tutaj taki czerwony pasek idzie dookoła. Jego kolor można oczywiście zmieniać. I co ciekawe i bardzo ważne, mamy tutaj asystent martwego pola. Jeżeli okaże się, że ktoś jest w naszym martwym polu, to ten fragment na drzwiach zmieni się na pomarańczowy. To jest, myślę, bardziej widoczne niż jakiś tam mały trójkącik na skraju lusterka. Tak więc Cupra przemyślała ten motyw dosyć dobrze. Co do portów USB, mamy tutaj tylko i wyłącznie te nowoczesne USB-C, tak więc musicie się poratować przejściówką, jeżeli macie stare kable. W kwestii tych wyświetlaczy, no jest tutaj mnóstwo informacji. Klikając przycisk na kierownicy View możemy te ekrany sobie zmieniać, bawić się tym. No to jest coś, czego oczekujecie od nowego samochodu. Jedynie w ostatnio testowanym Oplu Astrze nie można było zbytnio tutaj nic pozmieniać. Formentor oferuje to, do czego przyzwyczaił nas Volkswagen, Audi i tak dalej. Bo nie ma się co oszukiwać. Niby to jest Cupra, ale te przełączniki, przyciski, to wszystko typowe, znane z Volkswagena. No i bardzo mi się podoba również ten króciutki selektor automatycznej skrzyni biegów. Nowy trend mi się bardzo podoba, nie zajmuje dużo miejsca, ale bydło. Także w kwestii przyspieszeń jeszcze, jadąc sobie 60, na przykład tam 50 parę, wyjeżdżając z terenu zabudowanego, gaziurka w podłogę i 9 dyszek mamy. O! Da się szybko osiągać te fajne prędkości. Odnośnie spalania, samochód ten oferuje również tryb dwucylindrowy. Jeżeli jedziecie spokojnie, lekkim piórem, pracują tylko dwa cylindry, oszczędzając przy tym paliwo. Jaki wynik podaje producent? 6,6 do 7,0 bodajże na 100 km. Ja przejechałem już 318 i średnia z tego dystansu to 7,9. A dosyć dużo jeździłem w trybie sport, troszkę po mieście, po ekspresówce, no taki naprawdę mieszany, codzienny tryb jazdy. Także podsumowując, myślę, że jest to udany samochód. Zdecydowanie przyciąga wzrok, dużo ludzi się za nim odwraca. No jest to coś wyjątkowego, agresywnego, niezbyt często spotykanego jednak na ulicach. Ale musicie właśnie przyjąć do wiadomości, że istnieją również 150-konne Cupry, a nie tylko te 300-konne najbardziej wypasione. W ogóle jeszcze jedna rzecz związana z dostępną gamą tych silników, bo naprawdę jest czego wybierać. Jest 1.4 hybryda o mocy 204 koni, 245, jest 2.0 TSI o mocy 245 koni, 190, 310. Ten silnik z RS3 o pojemności 2,5 litra ma 390 koni, jest ten właśnie 1.5 150, jest diesel 150-konny, jest naprawdę w czym wybierać. Ale jest to wszystko troszkę zagmatwane, gdyż obie jednostki 245-konne, zarówno 1.4 hybryda, jak i 2.0 TSI, oferują tylko i wyłącznie napęd na przednią oś, przy czym słabszy wariant 2.0 TSI 190 koni oferuje napęd na 4 koła.
Dziwne. 150-konny benzyniak oferuje opcjonalnie automatyczną skrzynię biegów, natomiast 150-konny diesel już nie. Chyba że wybierzecie go z napędem na 4 koła. Także musicie się zagłębić naprawdę w konfigurator, wybrać to, co Was interesuje najbardziej. Chyba że priorytetem dla Was jest cena, tak więc no, wyboru zbytnio dużego nie będzie. A przyznam, że dla wielu osób zakup Cupry może być naprawdę udany, bo jeżeli chcecie samochód wyglądający dosyć agresywnie, przyciągający wzrok, unikalny, niezbyt często spotykany, a przy tym nie kosztujący zbyt dużo w porównaniu do mocniejszych odpowiedników, no to możecie naprawdę trafić dziesiątkę, wybierając to auto. Tak więc polecam jazdy testowe w salonach, polecam wypożyczenie takiej Cupry, gdyż ją mam na testy od wypożyczalni samochodów Odkryj-Auto, która ma oddziały w całej Polsce dosłownie i za granicą, nawet w Hiszpanii. Tam są dostępne m.in. kabriolety. W Polsce tych Cupr nie ma zbyt dużo. Na stronie internetowej znajdują się aktualne informacje, w którym oddziale możecie ją wypożyczyć. Tak więc nic nie stoi na przeszkodzie, abyście z tego skorzystali. Dziękuję Wam bardzo za te kilka, czy tam kilkanaście minut. Widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie koniecznie, aby go nie przegapić. Niedługo 100 tysięcy subów. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!